Najpierw przystąpimy do złożenia przysięgi przez pana Pawła, żeby został jednym ze strzelców. Proszę podejść do miejsca przysięgi. Do przysięgi. Proszę po każdym moim zdaniu mówić słowo przysięga. Wstępując w szeregi polskich drużyn strzeleckich, przysięgam wierność narodowi, narodowi polskiemu w obronie jego wolności, suwerenności i jedności terytorialnej.
Przysięgam.
Bronić wiary katolickiej, która od wieków jest spoiwem łączącym naród polski i jest podstawą trwałości naszych zasad moralnych i etycznych.
Przysięgam.
Dochować przysięgi ostatniego rozkazu dowódcy Armii Krajowej, generała Niedźwiadka, który nakazuje nigdy nie szkodzić ojczyźnie, a zawsze na każdym stanowisku działać dla dobra narodu i państwa polskiego.
Przysięgam.
Bezinteresownie i sumiennie wypełniać obowiązki organizacyjne, a władzę w organizacji mądrze wykorzystywać dla dobra ogółu.
Przysięgam.
Dokładnie wykonywać rozkazy i być gotowy do osobistych ofiar dla dobra ojczyzny i organizacji. Tak mi dopomóż Bóg, Święta Trójco i Ty, Maryjo Królowej Polski. Amen.
Amen.
Przywitajmy oklaskami nowego strzelca.
Wiwat! Wiwat!
Tak.
Wiwat!
Niech żyje strzelec. Po przysiędze. Teraz zakładasz.
Hip, hip, hura!
No, prosimy o oklaski. Przywitajmy nowego. Tak.
Niech żyje! Niech żyje! Witamy, witamy nowego przyjaciela naszej armii.
Teraz tak. Ktoś będzie trzymał mikrofon.
W Armii Narodowej witamy.
Proszę o podanie, pro, proszę o podanie szabli. Jeszcze nie, jeszcze nie. Do awansowania wystąp.
Rękę. Prawe kolano. Na prawe kolano.
I patrz mi w oczy. W imieniu Naczelnej Komendy Polskich Drużyn Strzeleckich nadaję Ci stopień kaprala drużyn strzeleckich. Stajesz, ku chwale
Uchwalę.
Ku chwale ojczyzny.
Salutujesz, tak? Ku chwale.
Ku chwale Boga i ojczyzny, obywatelu generale.
Ku chwale, ku chwale Boga Ojczyzny, panie generale.
Ku chwale Boga i ojczyzny, panie generale.
No, witajmy, przywitajmy, gratuluję.
Ładnie, gratulacje.
Tak. Gratuluję.
I budujemy my polską demokrację.
Gratulujemy.
Złożyłeś przysięgę i zostałeś awansowany w obecności wielkich i zacnych ludzi, pana premiera Gabriela Janowskiego. Przywitajmy go oklaskami. W obecności najbardziej wykształconego w samoobronie posła <laughs> Witaszka. Witajmy. Tak, tak. Witamy panie, też bardzo zasłużone i proszę pogratulować panu kapralowi. Dziękujemy. Dziękujemy wam wszystkim. Ucieszmy się. Tak ta ważna i, i symboliczna ceremonia przebiega. Dziękuję wszystkim. Gratuluję ci serdecznie. Tak. Gratuluję ci serdecznie. No i staraj się dobrze, żeby pan pułkownik Sendecki dawał nowe wnioski do awansowania dla ciebie.
Gratuluję i ja również.